14 listopada, dokładnie w dniu walki z cukrzycą, Kociewskie Centrum Zdrowia było inicjatorem kolejnej, przyjaznej mieszkańcom akcji pomiaru cukru we krwi. Tym razem wspólnie z partnerami, Urzędem Miasta, Starostwem Powiatowym i Powiatowym Urzędem Pracy utworzono 3 punkty pomiaru cukru w siedzibach tych instytucji.
Stwierdziliśmy, że jest to idealny moment, ażeby przypomnieć naszym mieszkańcom, jak ważna jest profilaktyka, szczególnie jeżeli chodzi o cukrzycę. Dlatego też wraz z naszymi tutaj partnerami stworzyliśmy bezpłatne punkty, znaczy punkty medyczne, w których można było bezpłatnie zmierzyć sobie cukier, także ciśnienie oraz oznaczyć BMI.
Z tej możliwości mogli zarówno skorzystać urzędnicy, jak i petenci odwiedzający w tym dniu wymienione urzędy.
Dzisiaj już od rana, od 7:30 mamy bardzo dużo pracy, zresztą jak to widać, mamy bardzo dużo ludzi. Około razem z koleżanką zrobiłyśmy pomiary poziomu cukru i ciśnienia powyżej 100 ludzi.
Podobnie było w punktach zlokalizowanych w starostwie i magistracie. Statystyki tego dnia wskazują, że duży wpływ na zainteresowanie i związaną z tym frekwencję podczas badań ma wcześniejsza akcja informacyjna, która w Urzędzie Pracy wsparta została dodatkowym elementem.
Kociewskie Centrum Zdrowia powiadomiło nas o tej akcji miesiąc wcześniej. W związku z tym my mieliśmy też sporo czasu, żeby powiadomić naszych klientów, którzy mieli wyznaczony obowiązkowy termin wstawiennictwa w Powiatowym Urzędzie, o tym, że taka akcja będzie prowadzona.
Wszyscy bezrobotni, którzy tego dnia odwiedzili Urząd Pracy, przyszli do niego na czczo i przy okazji odwiedzili też punkt medyczny przygotowany przez Kociewskie Centrum Zdrowia. To nie pierwsza i nie ostatnia akcja profilaktyczna naszego szpitala. Podczas całej akcji przebadano ponad 330 osób.
W każdym z tych punktów było około 6 pomiarów, które dosyć mocno odbiegały od normy i praktycznie większość z tych pacjentów nie była świadoma tego, że te poziomy cukru są ponad normę.
Te kilkanaście osób, które prawdopodobnie podejmie dalsze kroki w celu zdiagnozowania lub wykluczenia choroby, wystarczy, aby akcję uznać za udaną i konieczną, a przypadek, w którym
Jedna pacjentka miała poziom cukru powyżej 500, o czym też nie wiedziała, że taki problem występuje.
Okazał się być wręcz ratującym jej życie przez błyskawiczne skierowanie do szpitalnego oddziału ratunkowego. Kolejne podobne akcje profilaktyczne według zapewnień będą kontynuowane.